Noż psia krew. Czy też się znowu dałem na to namówić? Pewnie majster myśli, że gdzieś zachlałem i śpię pod schodami. Nieważne. Nagrywa się to już? Mam nadzieję. Bo nie będę tego powtarzał, więc słuchać mnie internety. Dostałem zlecenie na nagranie tego filmiku, jak on to nazywa, podczas nieobecności, bo sobie na urlopik pojechał. Na urlop, psia krew. A 5 dych to mi jeszcze chyba z 2 miesiące wisi, nie mogę się doprosić. Nawet instrukcję dostałem, także uwaga, słuchać. Siemasz, Mireczku. Ja ci dam, Mireczku, coś będziesz chciał jeszcze ode mnie. Na początek naciśnij otwórz nawias kwadratowy. On myśli, że jakimś orłem z matematyki byłem w szkole? No nic. Spróbujemy. Chyba to. A i bardzo ważne, nie czytaj tego, co jest w nawiasach. Zasalutuj i przedstaw się. Zasalutuj. Co on może o tym wiedzieć? W wojsku nigdy nie był. Poza tym, kto by takiego suchoklatesa przyjął? Przeciągnąłby go kapral po poligonie, to by mu się odechciało salutowania. Mirosław Ściecha, witam. Tak jak powiedziałem na wstępie, zostałem poproszony, ubłagany nawet, o to, żeby nagrać dla was ten filmik, bo się nie wyrobił jak zwykle. Muszę mu ratować dupę. Także filmik informacyjny odnośnie wyjazdu jest to, czy jak to tam nazwał. Na początku mam powiedzieć to, żebyście się nie martwili, bo filmy są nagrane na zapas. Czy jak on to nazwał? Filmiki. Filmiki są nagrane na zapas. Się wziął za jakąś robotę prawdziwą, a nie jakieś filmiki nagrywał na zapas. Z tego w ogóle można wyżyć? Zarobić z tego można jakieś pieniądze? Tak czy inaczej, nie będzie go, uwaga, 10 październik to jest wtorek, do 19 październik to jest czwartek. Na urlop sobie pojechał odpocząć, jak on to nazywa. Odpocząć, ta. My już dobrze wiemy, jak to będzie odpoczywał. Zachla swój krzywy ryj, wróci, potem będzie mówił: nie, nie, ja to się już zmieniam po wyjeździe, ja już nie jem ścierwa, nie piję browara, tylko siłownia i zdrowy tryb życia. No, ciekawe. Ile razy to już słyszałem. Tylko nie mówcie mu tam, bo będzie znowu mi biadolił za uchem, że to niewychowawcze, że takich rzeczy nie powinno mówić w internetach. Baran. No, tak czy inaczej. To jeszcze mi powiedział, żeby jakiś kawał rzucić na rozluźnienie atmosfery. Także uwaga. Znam jeden. Śmieszny, mój ulubiony. Przychodzi baba do lekarza. A na sobie ma 100 dentek od roweru. Lekarz jej na to, co pani jest? Studentka. <laughs> To dobre akurat. Nie to co te wasze stand-upy, czy jakieś memesy. Na koniec, uwaga. Podziękuj i pożegnaj się cieplutko. Także żegnam się cieplutko.